Dla milionów diabetyków wysoki poziom cukru we krwi podkrada się niezauważenie, odbierając energię, uszkadzając narządy i kradnąc lata życia bez jakiegokolwiek ostrzeżenia. Ale oto szokująca prawda, istnieje jedno proste, tanie i powszechnie dostępne warzywo, które może pomóc w naturalny i szybki sposób obniżyć poziom cukru we krwi. I dzisiaj ujawnię nie jedno, lecz aż pięć potężnych warzyw, które, jak pokazują badania, każdy diabetyk powinien włączyć do swojej diety. Zostań ze mną do końca, ponieważ warzywo numer jeden jest tak niedoceniane, że większość ludzi codziennie przechodzi obok niego w sklepie, nawet nie zdając sobie sprawy, że może być ich tajną bronią przeciwko skokom cukru we krwi. Zacznijmy więc od warzywa numer pięć, szpinaku. Wielu ludzi przyzwyczaiło się postrzegać go jako zwykłą zieleninę, coś drugorzędnego, prawie niewidocznego na talerzu. Często dodaje się go do sałatek jedynie dla koloru albo kładzie kilka listków jako ozdoby potrawy. Ale to ogromny błąd. W rzeczywistości szpinak to prawdziwa skarbnica korzyści, która może odmienić życie diabetyków i właśnie dlatego zasługuje na miejsce na naszej liście. Na czym polega jego siła? Szpinak zawiera jeden z najbardziej niedocenianych minerałów – magnez. Ten pierwiastek bezpośrednio wpływa na działanie insuliny w organizmie. Mówiąc prosto, insulina to klucz, który otwiera drzwi do komórki, aby cukier z krwi mógł się do niej dostać i zamienić w energię. Ale u osób z cukrzycą te drzwi często są zardzewiałe, komórki przestają otwierać się tak, jak powinny, i cukier zostaje we krwi, podnosząc jej poziom oraz niszcząc naczynia, narządy i nerwy. I właśnie tutaj magnez wchodzi do gry. Działa niczym mistrz ślusarz, który smaruje te zamki, przywraca wrażliwość komórek na insulinę i pomaga cukrowi wchłaniać się szybciej i bezpieczniej. Naukowcy już dawno zauważyli związek między spożyciem magnezu a poziomem cukru. W jednym z badań grupa pacjentów z cukrzycą, która regularnie jadła warzywa bogate w magnez, w tym szpinak, wykazała znacznie niższy poziom cukru na czczo w porównaniu z grupą kontrolną. I to nie był efekt chwilowy. Mówimy o stabilnych zmianach w organizmie, które zmniejszają ryzyko powikłań i przedłużają życie. Pomyślcie tylko, zaledwie garść zielonych liści może stać się tarczą chroniącą was przed wahaniami glukozy, które tak bardzo męczą zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Ale to dopiero początek. Szpinak to nie tylko magnez. Zawiera on także antyoksydanty, witaminy A, C i K, żelazo, kwas foliowy i cały wachlarz związków roślinnych, które zmniejszają stany zapalne i poprawiają pracę układu sercowo-naczyniowego. A przecież cukrzyca to choroba, która przede wszystkim uderza właśnie w naczynia krwionośne i serce.
Oznacza to, że włączając szpinak do swojej diety, dbacie jednocześnie o poziom cukru, o serce i o krążenie. Przejdźmy teraz do praktyki, jak łatwo włączyć szpinak do codziennego jadłospisu. Wiele osób uważa, że jest niesmaczny lub zbyt trawiasty, ale wszystko zależy od sposobu przygotowania. Rano można dodać świeże liście do omletu, to da sycące i zdrowe śniadanie, które zapewni energię bez nagłych skoków cukru. Dla miłośników smoothie szpinak jest idealną bazą. Jego smak jest delikatny, łatwo łączy się z owocami, jagodami czy jogurtem, zmieniając napój prawdziwy witaminowy koktajl. A jeśli gotujecie zupę lub gulasz, wrzućcie do garnka kilka garści szpinaku, nada on potrawie bogactwa i wartości odżywczych, a w smaku będzie prawie niewyczuwalny. I tu najważniejsze, szpinak działa cicho, bez fajerwerków. Nie daje natychmiastowych, sensacyjnych efektów, ale z każdym talerzem pracuje w tle, stabilizując poziom cukru i wzmacniając wasze zdrowie. To jak niewidzialny pomocnik, który każdego dnia stoi na straży waszego organizmu. Może nie zauważycie zmian od razu, ale z czasem poczujecie różnicę. Mniej zmęczenia, mniej nagłych spadków energii i nastroju, bardziej stabilny i spokojny rytm dnia. Dlatego jeśli do tej pory przechodziliście obok półki ze szpinakiem w sklepie, sądząc, że to bezużyteczna zielenina, czas zmienić zdanie. Bo w każdym listku tego warzywa kryje się potężne narzędzie, które może dać wam kontrolę nad cukrem i poprawić jakość życia. A co najważniejsze, kosztuje grosze i jest dostępne absolutnie dla każdego. A teraz przechodzimy do warzywa numer cztery, batata, czyli słodkiego ziemniaka. W przeciwieństwie do dobrze znanego białego ziemniaka, którego wielu z nas je od dzieciństwa, te jaskrawo pomarańczowe bulwy są prawdziwym skarbem dla osób zmagających się z wysokim poziomem cukru we krwi. Na pierwszy rzut oka może się wydawać, że to ten sam ziemniak, tylko o innym smaku i kolorze. Ale jeśli przyjrzymy się bliżej, staje się jasne, że batat to zupełnie inny produkt o unikalnym składzie, który może stać się potężnym sprzymierzeńcem w walce z cukrzycą. Najważniejszą zaletą batata jest jego błonnik i tak zwana skrobia oporna. Co to oznacza dla diabetyka? Kiedy jemy zwykłe ziemniaki, zawarta w nich skrobia szybko się rozkłada i zamienia w glukozę, co wywołuje gwałtowny skok cukru we krwi. Dlatego biały ziemniak często nazywany jest wrogiem diabetyka. Z batatem jest jednak inaczej. Jego błonnik i skrobia oporna działają jak naturalny hamulec, nie pozwalają, aby cukier zbyt szybko przedostał się do krwiobiegu. Glukoza uwalnia się stopniowo, co pozwala utrzymać poziom cukru na stabilnym poziomie. Dla diabetyka to prawdziwe wybawienie, bo każdy nagły skok cukru niszczy naczynia, nerwy i serce. I to jeszcze nie wszystko. Batat jest bogaty w potas, minerał, który odgrywa kluczową rolę w utrzymaniu zdrowia serca i naczyń krwionośnych. A przecież każdy wie, że cukrzyca i choroby serca idą ze sobą w parze.
Podwyższony cukier powoli, ale nieubłaganie uszkadza naczynia, zwiększa ryzyko zawałów i udarów. Potas z kolei pomaga obniżać ciśnienie, poprawia elastyczność naczyń i wspiera prawidłową pracę serca. Oznacza to, że włączając bataty do swojej diety, rozwiązujesz jednocześnie dwa problemy. Stabilizujesz poziom cukru i chronisz serce. Wielu ludzi dziwi się, gdy odkrywa, jak wszechstronne są bataty w kuchni. Można je upiec w piekarniku, pokroić plastry i przyprawić, a wtedy staną się zdrową alternatywą dla frytek. Można ugotować z nich kremową zupę, będzie sycąca, delikatna w smaku i jednocześnie nie spowoduje gwałtownego wzrostu cukru. Lubicie puree? Zastąpcie zwykłe ziemniaki batatami, a otrzymacie kremową konsystencję, lekką słodycz i ogrom korzyści dla organizmu. Bataty świetnie sprawdzają się też w gułaszach, sałatkach, a nawet deserach, doskonale komponują się z cynamonem, orzechami i miodem. Warto zrozumieć, nie chodzi o to, aby całkowicie zrezygnować z tradycyjnych produktów i jeść wyłącznie bataty. Ale jeśli choć część białych ziemniaków zastąpisz słodkimi, twój organizm z pewnością ci podziękuje. Z czasem zauważysz, że poziom cukru staje się bardziej wyrównany, energia utrzymuje się dłużej, nagłe napady głodu znikają, a ogólne samopoczucie się poprawia. Batat to przykład na to, jak proste i łatwo dostępne warzywo może stać się potężnym narzędziem w rękach osoby dbającej o swoje zdrowie. Jest niedrogi, łatwy do kupienia w sklepie, a jego korzyści są ogromne. I co szczególnie ważne, to nie egzotyczny suplement ani drogi lek, ale zwykłe warzywo, które każdy może włączyć do swojej diety. Dlatego jeśli do tej pory batat był dla ciebie jedynie rzadkością albo warzywem dla koneserów, nadszedł czas, aby spojrzeć na niego inaczej. Bo ten jaskrawy bulw nie jest tylko jedzeniem, to twój sprzymierzeniec w walce z cukrzycą i w ochronie serca. Warzywo numer trzy. Burak. Ten intensywnie czerwony korzeń to nie tylko ozdoba waszego stołu czy składnik sałatek. Za jego głębokim kolorem kryje się prawdziwa siła natury, która pomaga utrzymać poziom cukru pod kontrolą i chroni organizm przed destrukcyjnym wpływem cukrzycy. Burak to nie tylko smaczne i łatwo dostępne warzywo, ale także potężny naturalny środek, który działa na wielu płaszczyznach, wzmacniając zdrowie od wewnątrz. Głównym bogactwem buraka jest kwas alfa-liponowy. Naukowcy nazywają go jednym z najbardziej obiecujących związków w walce z powikłaniami cukrzycy. Dzieje się tak dlatego, że kwas alfa-liponowy poprawia wrażliwość komórek na insulinę, co oznacza, że glukoza szybciej przechodzi z krwi do komórek, obniżając poziom cukru. Ale to jeszcze nie wszystko. Ten sam kwas chroni nerwy przed uszkodzeniami, które tak często pojawiają się przy cukrzycy.
Zapewne słyszeliście o neuropatii cukrzycowej. To wtedy, gdy wysoki poziom cukru zakłóca pracę nerwów, pojawia się drętwienie, mrowienie, a nawet ból w rękach i nogach. Otóż kwas alfa-liponowy może zmniejszać to ryzyko, a nawet łagodzić już istniejące objawy. Ale na tym korzyści buraka się nie kończą. Zawiera on jeszcze jeden niezwykle cenny dar natury – naturalne azotany. Rozszerzają one naczynia krwionośne, poprawiają krążenie i zmniejszają obciążenie serca. Dla diabetyka to szczególnie ważne, bo właśnie serce i naczynia są pierwszymi ofiarami wysokiego poziomu cukru. Regularne spożywanie buraków pomaga chronić tętnice, poprawiać dostarczanie tlenu do tkanek oraz obniżać ryzyko nadciśnienia, udaru i zawału. Można więc powiedzieć, że burak działa jak naturalny kardioprotektor, jednocześnie pomagając kontrolować cukier. Co jeszcze przyjemniejsze, burak jest niesamowicie uniwersalny w kuchni. Możecie rano wypić świeżo wyciskany sok z buraków, który stanie się potężnym zastrzykiem energii dla organizmu. Można też upiec buraki w piekarniku z oliwą i przyprawami, uzyskacie wówczas pyszny, lekko słodkawy i niezwykle zdrowy dodatek do obiadu. Lubicie sałatki? Burak świetnie komponuje się z czosnkiem, orzechami, ziołami, a nawet cytrusami. A barszcz znany od wieków to nie tylko tradycyjna zupa, ale i naturalny środek wzmacniający zdrowie, który od pokoleń służył ludziom. Warto podkreślić, że burak to nie egzotyczny produkt, nie droga suplementacja i nie modny superfood. To zwykłe, dostępne w każdym sklepie warzywo, którego wpływ na organizm jest ogromny. Każda porcja buraków działa jak tarcza, chroniąc naczynia, serce i nerwy przed powikłaniami cukrzycy. Burak działa powoli, łagodnie i konsekwentnie, tworząc warunki, w których poziom cukru staje się stabilniejszy, a samopoczucie lepsze. Dlatego jeśli do tej pory patrzyliście na buraka jak na zwykły korzeń do barszczu, najwyższy czas spojrzeć na niego inaczej. Bo to czerwone warzywo to nie tylko jedzenie, ale wasza broń w walce z cukrem i obrońca przed powikłaniami, jakie niesie cukrzyca. Na drugim miejscu naszej listy znajduje się brokuł. Nigdy nie należy lekceważyć tego skromnego warzywa krzyżowego. Dla wielu osób wydaje się on jedynie dodatkiem, który często serwuje się na parze razem z rybą czy kurczakiem. Jednak w rzeczywistości brokuł to jeden z najpotężniejszych naturalnych lekarzy, który może przynieść ogromną pomoc osobom chorym na cukrzycę. I mowa tu nie tylko o składnikach odżywczych, ale również o unikalnym związku, który naukowcy nazywają prawdziwym odkryciem. W brokułach znajduje się sulforafan, substancja, która w ostatnich latach jest intensywnie badana przez naukowców na całym świecie. Wyniki badań są zdumiewające. Sulforafan potrafi obniżać poziom cukru we krwi i chronić organizm przed uszkodzeniami spowodowanymi przewlekle wysokim stężeniem glukozy. Cukier, pozostając we krwi zbyt długo, działa jak trucizna, niszczy tkanki, naczynia krwionośne, nerwy, a nawet oczy. Dlatego właśnie cukrzycę nazywa się cichym zabójcą.
Sulforafan działa jednak jak bariera ochronna, pomaga komórkom lepiej przyswajać cukier, zmniejsza stany zapalne i chroni organy przed stresem oksydacyjnym. Naukowcy zauważyli jeszcze jedną istotną rzecz. Regularne spożywanie brokułów pomaga zmniejszać ryzyko rozwoju poważnych powikłań cukrzycy, takich jak choroby sercowo-naczyniowe czy nefropatia. Wynika to z tego, że sulforafan stymuluje działanie specjalnych enzymów, które oczyszczają organizm z toksyn i ograniczają uszkodzenia naczyń. Można powiedzieć, że brokuły uruchamiają w organizmie system samooczyszczania, który jest absolutnie niezbędny każdemu diabetykowi. Ale na tym wartość brokułów się nie kończy. Zawierają one ogromne ilości witaminy C, błonnika i antyoksydantów, które wzmacniają odporność i wspierają zdrowie jelit. A przecież jelita są bezpośrednio powiązane z metabolizmem i poziomem cukru we krwi. Im lepiej funkcjonuje układ trawienny, tym bardziej stabilny jest poziom glukozy. Z punktu widzenia kulinarnego, brokuły są niezwykle uniwersalne. Można je lekko podsmażyć na patelni w mieszance warzywnej stir-fry, upiec w piekarniku z oliwą, czosnkiem i przyprawami albo po prostu ugotować na parze, zachowując maksimum wartości odżywczych. Doskonale komponują się z mięsem, rybą, jajkami i innymi warzywami. A dla osób lubiących smoothie, brokuły można dodawać nawet do zielonych koktajli, łącząc je z jabłkiem czy szpinakiem. I co szczególnie ważne, brokuły są dostępne dla każdego. To nie jest droga suplementacja ani rzadki superfood. Można je kupić w każdym sklepie, kosztują niewiele i mogą być przechowywane zarówno w formie świeżej, jak i mrożonej, nie tracąc przy tym swoich cennych właściwości. A efekt ich regularnego spożywania jest ogromny. Dlatego jeśli chcesz nie tylko utrzymywać poziom cukru pod kontrolą, ale także chronić swój organizm przed powikłaniami, brokuły powinny na stałe zagościć na twoim stole. To skromne zielone warzywo jest jednym z najsilniejszych naturalnych produktów przeciwcukrzycowych. Ignorowanie go to pozbawianie się potężnego narzędzia w walce o zdrowie. I oto dotarliśmy do warzywa numer jeden, któremu każdy diabetyk powinien poświęcić uwagę, to kapusta. Tak, tak, właśnie kapusta. Tania, chrupiąca, dostępna w każdym sklepie przez cały rok, a mimo to tak bardzo niedoceniana, że większość ludzi przechodzi obok niej, nie zdając sobie sprawy z jej prawdziwej siły. A, a to wielki błąd, bo właśnie to proste warzywo potrafi działać w organizmie w sposób, w jaki nie są w stanie działać żadne drogie suplementy ani modne superfoody. W kapuście znajduje się szczególna grupa antyoksydantów, antocyjany. To one nadają czerwonym i fioletowym odmianom kapusty intensywny kolor, ale nie chodzi tu tylko o walory wizualne.
Antocyjany to naturalni wojownicy przeciwzapalni. A stan zapalny to ukryty wróg cukrzycy, niszczący naczynia krwionośne, osłabiający pracę narządów i przyspieszający procesy starzenia. Najważniejsze jednak jest to, że antocyjany pomagają regulować poziom cukru we krwi. Usprawniają działanie insuliny i zmniejszają oporność komórek, co oznacza, że cukier nie zalega we krwi, ale przekształca się w energię. I to wciąż nie wszystko. W kapuście znajdują się również inne silne związki, naturalne substancje wspierające pracę wątroby. A przecież wątroba to główny organ odpowiedzialny za metabolizm glukozy. Jeśli jest przeciążona toksynami lub pracuje na granicy możliwości, poziom cukru łatwo wymyka się spod kontroli. Kapusta działa jednak delikatnie, jakby oczyszczała i wzmacniała wątrobę, pomagając jej radzić sobie z obciążeniem i utrzymywać stabilny poziom glukozy. Siła kapusty nie tkwi jednak wyłącznie w jej składzie chemicznym. Jest też niezwykle uniwersalna i dostępna dla każdego. Chcesz lekkiej kolacji? Pokrój świeżą kapustę, dodaj odrobinę oliwy, octu lub soku z cytryny, a otrzymasz witaminową sałatkę, która pomoże kontrolować cukier i dostarczy błonnika. Chcesz wzmocnić zdrowie jelit? Sięgnij po kiszoną kapustę. W procesie fermentacji nasyca się ona probiotykami, które odbudowują mikroflorę jelitową, a to ma bezpośredni wpływ na metabolizm i poziom cukru. A jeśli lubisz sycące dania, dodaj kapustę do gulaszu albo ugotuj aromatyczną zupę i otrzymasz nie tylko smaczny posiłek, ale i prawdziwe lekarstwo prosto z natury. Najbardziej zadziwiające jest to, że kapusta działa cicho i niezauważalnie. Nie powoduje natychmiastowych, spektakularnych efektów, ale dzień po dniu stabilizuje poziom cukru, poprawia trawienie, wzmacnia odporność i chroni organizm przed powikłaniami cukrzycy. To jak wierny i niezawodny przyjaciel prosty, skromny, ale niezwykle silny. I teraz wyobraź sobie, to wszystko kosztuje dosłownie grosze. Podczas gdy miliony ludzi wydają fortunę na drogie preparaty i suplementy, to warzywo czeka na nich na sklepowej półce za cenę dostępną absolutnie każdemu. Dlatego ignorowanie kapusty to jeden z największych błędów, jakie może popełnić diabetyk. Więc jeśli do tej pory traktowałeś kapustę jedynie jako nudny dodatek albo zwykły składnik do zupy, najwyższy czas zmienić swoje podejście. Bo to właśnie kapusta jest warzywem numer jeden, twoim niezawodnym sprzymierzeńcem w walce o stabilny poziom cukru i długie lata aktywnego życia. A teraz wasze zadanie. I jest ono tak proste, że nie będziecie mieli najmniejszego usprawiedliwienia, by nie zacząć już dziś. W ciągu najbliższych siedmiu dni wybierzcie przynajmniej jedno z tych pięciu warzyw: szpinak, batat, buraka, brokuły albo kapustę i włączcie je do swojej codziennej diety. To naprawdę nie jest trudne. Dodajcie szpinak do porannego omletu, upieczcie batata na kolację, wypijcie szklankę soku z buraków, przygotujcie lekki dodatek z brokułów albo zjecie porcję świeżej sałatki z kapusty. Najważniejsze nie pomijać ani jednego dnia.
A, a teraz uwaga, obserwujcie swoje ciało. Zwracajcie uwagę na zmiany. Już po kilku dniach możecie poczuć, że poziom cukru staje się stabilniejszy, energia bardziej wyrównana, a nagłe spadki sił i senność znikają. Pojawi się większa koncentracja, jasność umysłu, a nawet lekkość w poruszaniu się. Te drobne kroki zaczną układać się w wielkie zmiany, które mogą dać wam kontrolę nad cukrzycą i poprawić jakość waszego życia. A teraz chcę usłyszeć od was. Napiszcie w komentarzach, które z tych warzyw wybraliście i w jaki sposób włączyliście je do swojej diety. Nie zapomnijcie kliknąć przycisku lubię to, aby to wideo zobaczyło jak najwięcej osób, które zmagają się z cukrzycą i szukają prostych oraz dostępnych rozwiązań. I oczywiście subskrybujcie kanał, ponieważ już w następnym materiale ujawnię prawdę o trzech tak zwanych zdrowych produktach, które w rzeczywistości każdego dnia podnoszą poziom cukru i niszczą zdrowie. I co najważniejsze, jestem prawie pewien, że przynajmniej jeden z tych produktów jedliście w tym tygodniu, myśląc, że jest bezpieczny. Ale prawda was zaskoczy, a ta informacja może stać się punktem zwrotnym w waszej walce z cukrzycą. Dlatego nie przegapcie kolejnego filmu, bo od tej wiedzy zależy wasze przyszłe zdrowie, wasza energia i wasze lata życia.